Ale, ale, po mieście chodzicie, ale, ale, ale ja.
Chciałbym tu wszystko mieć, no i spełnić każdy sen. Pieniądze w rękach jak złoto w dłoni. Cały świat kręci się wokół tej monety. Marzenia w głowie, chęć zdobywania, lecz nie każdy w tej grze ma równą szansę. Pieniądze, pieniądze, co tak cię kuszą. W kieszeni szczęście, a serce wciąż pusto. Lecz kiedy masz je, to świat nie jest taki. Nie kupisz miłości, ani prawdziwej wolności. Pieniądze, pieniądze, co tak cię kuszą. W kieszeni szczęście, a serce wciąż pusto. Lecz kiedy masz je, to świat nie jest taki. Nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Ty nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Ty nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Ty nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz z nią zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz z nią zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.
Nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Ty nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Pieniądze, pieniądze, co tak cię kuszą. W kieszeni szczęście, a serce wciąż pusto. Lecz kiedy masz je, to świat nie jest taki. Nie kupisz miłości ani prawdziwej wolności. Hmm. Pieniądze, pieniądze, co tak cię kuszą. W kieszeni szczęście, a serce wciąż pusto. Lecz kiedy masz je, to świat nie jest taki. Miłości, miłości, miłości ani prawdziwej wolności.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.